Nie mają prawa mi nic zrobić.
Mądry.
Witajcie, jestem Gotled i dzisiaj ze mną jest po raz kolejny.
Cześć, to ja, Arbuzik, cześć.
Tak jest Arbuzik i dzisiaj budujemy największą wieżę w Minecraft Bedwars.
Cześć. Cześć. Cześć.
Dobra, przymknij się już.
Cześć. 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 Cześć.
Dobra, przymknij się. I będziemy tak zwaną żółtą gwiazdką na niebie.
Dobra, tak serio to... Lol. A tak serio to Gabryś teraz spadnij, bo cię nie widzę, więc won.
No. Czekaj, chwilę, chwilę.
Sterpino, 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 sterpino.
Tylko teraz pytanie, budujemy się tutaj, czy na emeraldach? Na emeraldach, nie?
Najwyższą wieżę?
No, na emeraldach.
No, może być. To będzie git, bo tam jest to coś, no nie?
No to coś. To serio jak wierzę, bo jesteśmy na tym klimacie zamkowym.
Dobra, to weź spadnij. Dobra, Gabryś, spadnij, bo jakby, wiesz, no nie, nie widzę cię.
Dobra.
Dobra, Jezu, nie mam sobie życia.
Dobra, spadam.
O, dzięki za rzeczy.
O, dawaj to.
A masz problem.
O, tutaj właśnie to zrobimy, o.
Sterpino, sterpino. Gdzie?
No tam. A ty nie widziałeś.
A, spadłem!
No, kto by się tego spodziewał?
Ja.
Z tymi wszystkimi materiałami.
Prawie.
Bo musiałeś zabrać to ze skrzynki.
Tak.
Zielony do nas idzie.
O. Co?
No.
Nieprawda.
Prawda.
Gdzie ty ślepy żeś?
No, zielony do nas idzie.
Gdzie? Tam?
No.
Nie, on nie idzie do nas.
Laczy cię, ale okej.
Idzie, on jednak czeka, Gabryś, on na nas czeka. A! On na nas czeka, tu jest stromo, zabić się można. Gabryś.
Okej, nice, chodź, idziemy. Czego on tam na nas czeka?
Moment, kupię sobie...
Ja mam tyle materiału, że jak teraz spadnę, to nic z tego nie wyjdzie.
Czekaj, ja... Czekaj, czekaj, nie idź tam, nie idź tam.
Idę.
Czemu on się buduje na górę? Won, ha, spadł. Lol, beka z typa.
Nice.
Dobra, zepchnąłem go.
XD.
Bardzo chodź na emeraldy.
Jasne, moment. Wezmę sobie, kupię jeszcze trochę drabinek. Okej, mam bardzo dużo drabinek. Mam bardzo dużo żelaza, znaczy Boże, tego. No dobra, wiesz, o co chodzi, tak. Ja sobie też to, znaczy wezmę właściwie.
Będziemy mieli 8 od razu emeraldów. Na obsydian będzie.
Super.
Dobra, ops.
Policzka.
Mam 8 opsa, nice.
Boże, prawie bym że spadł. Bo nie mają łóżka.
Nie dziwi mnie to.
Bardzo fajnie.
Biały idzie!
Można ich teraz rozwalić po prostu.
Biały idzie! Albo nie, też.
Ja. To ja!
No dobra.
Ja pierdzielę, ja w siebie nie wierzę, naprawdę. Jakby... Jest tam dużo debili, ale ty jesteś już naprawdę wyjątkowo.
A dziękuję, dziękuję.
No, nie mam za co. Ej, co kupić te dwa szmaragdy?
Nie wiem.
Masz?
Ja mam trzy, ja mam trzy, ja mam trzy, miałem trzy.
Został ci jakiś szmaragd? Jeden. Ej, to daj mi jednego, daj mi jednego, daj mi jednego, bo potrzebuję.
Czekaj chwilkę.
Potrzebuję na taką ważną rzecz, że po prostu naprawdę. Daj mi jednego emeralda. Jednego emeralda.
Diamentowy miecz sobie kupić, myślę, że nie wiem.
Dobra, jednego. Nie, nie o to chodzi. Nie o to chodzi. Gabryś, daj.
Potki sobie kupisz?
Gabryś. Nie, Gabryś, daj to.
Co? No dobra, masz.
Potrzebuję. Dzięki. Nose, nose, look at the nose, nose. I kupiłem jajko.
Wow. Po prostu.
Prawda, dosłownie kupiłem jajko. Dosłownie kupiłem jajko.
Jajka się tak nie opłaca.
Wiem. Totalnie się nie opłaca. Ale się przyda jak w uciekaniu na przykład, no nie?
Nie. Dopiero mam 3.
Moglibyśmy... Emeraldy?
No. Ale oni się eliminują.
Gabryś, pomóż mi tą wieżę, Jezu, budować.
O nie, niebieski, niebieski, niebieski i biały.
No, beka.
Boże, a że biały mnie nie widział. Strzela we mnie z łuku.
O, widzisz, Matia. O.
Ale kto do ciebie strzela z łuku? A! Gabryś! Strzelają! Strzelają!
Ale bym że spadł.
Choinka. Ha, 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 ha.
Dobra, szybko odkładam emeraldy.
Masz problem. Ej, bo on mnie zabił. On mnie zabił, Gabryś.
No dobra, jeszcze mamy łóżko, spokój. Tylko oni akurat teraz muszą tym spamować.
To tak nie za bardzo. Jak trupa.
Czekaj, muszę sobie wyłączyć Messengera.
Pyk. No kurde, musimy teraz to zamurować.
Spokojnie, już muruję. Panie kapitanie.
Dobra. Ja mam już to. Dobra. Gabryś, trzeba by iść na tych, na w końcu na tych, Boże, zielonych, bo ja idę na zielonego, bo
Na środek. Nie, na zielonych nie. Chodź, już się budujemy na środku.
ale on nie ma łóżka. Go zabić po prostu. Czemu go tu nie ma?
Czekaj.
Czemu go tu nie ma? Gabryś, czemu go tu nie ma? Odpowiedz mi.
Nie wiem. I nie chcę wiedzieć.
To może chyba wiem, gdzie on jest. On się tu kampi.
Może chyba wiesz.
A nie, jednak tutaj go nie ma. To może jest u granatowych. A on też nie ma już łóżka. A, okej. To zmienia trochę postawę sytuacji, ale...
Dobra, nice.
Jakby, wiesz co, beka, jakbyśmy to wygrali w sumie, nie?
No. Znaczy, opcje nie wiem, mamy.
MG.
A ja mam tyle wełny, że to jest szok.
Look at the nose, step me no, step. Dobra, green nie żyją. Green żyją.
Masz jednego szmaragda? Daj jednego szmaragda. Dzięki. Sobie zbroję kupię.
Po co ci on?
Cyk.
Co? Za jednego szma... Chamie!
No co, za 6.
A ja to co?
No nie wiem, kup se.
No.
Dobra, idę już budować. Tylko że oni mają łuk.
Super. Gabryś, teraz mi kupujesz, zbieramy na zbroję ze szmaragdów teraz.
No dobra, to idź zbieraj, ja już buduję.
Na moją.
I szybko, bo są 2 emeraldy. Dobra, ja już to zbieram.
A, spadłem!
Jakoś mnie to nie dziwi.
Ja też. Czy mnie też, no nie? Nie, nie umiem cię wysłowić po prostu, przepraszam.
Dobra, 3.
To...
Tinos, tinos,
A tutaj nie masz żadnego. <gasps> Biały! Biały, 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 do mnie strzela biały.
No nie spodziewałem.
Biały, ej, mam tyle materiałów. Wiesz, że mam prawie cały ekwipunek wełny?
No nie. O, debil. Gdzie jesteś? Idę ci pomóc.
Czeka czas, la la la.
Będę go bił z nożyca. Tylko podetnę mu drogę. Jestem ninją.
Dobra, gdzieś tam zbieraj emeraldy.
Dobra. Pyk.
Ja odłożę do skrzynki. Zwykłej.
Ej, bo nasza ta ma wpierdek, no nie, taki jakby z tego jajka, bo się przestraszyłem i go użyłem, no nie. To, co miałem w ręce, to użyłem.
A.
Gabryś. Ktoś tu jest. A! Ratuj! Ratuj! Ratuj!
Gdzie ty jesteś?
Ratuj!
Uciekaj!
Na szmaragdach goni mnie!
Uciekaj!
O, lag. Lag, lag!
To zginąłeś czy nie?
Nie ta strona, Gabryś, pomocy! Lag. Nie, już mnie nie goni, nieważne.
Nie wiem, ale któraś na pewno.
A jednak nie goni! Gabryś, ratuj, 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 ratuj.
Ej, bo ktoś do mnie strzela.
Ratuj, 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 ratuj!
Ratatuj. Dobra, chodź tu.
Idzie!
Chodź tutaj, ja tutaj buduję. I weź drabinki.
Gabryś idzie do nas! Idzie do nas!
Mamy emeraldy, znaczy mamy obsydian.
Idzie do nas! Spadaj! Spadaj! Spadaj na dół! Spadaj na dół.
Kup drabinki. I w zwykłej skrzynce masz emeraldy, nie tak BTW.
Mam drabinkę.
Biały idzie!
Dobry.
Biały idzie!
Boże! Debil, no. Jeden jest! No jest! Wysadza nam! A, dobra, Gabryś, jakby przegraliśmy. Nie wiem, czy wiesz, ale przegraliśmy.
Biały tutaj jest.
Przegraliśmy!
Jeszcze nie.
Nam pewnie łóżko rozwala. Nam już łóżko pewnie rozwala, Gabryś. To jest pewne, tak jakby. I czemu on taki dobry? Czemu on ma takie dobre rzeczy?
No i co teraz?
Ty tu robisz?
I co teraz, typie?
Ty tu robisz? Gabryś, no!
Co?
Pomożesz?
Nie, ja buduję wieżę.
On nam niszczy łóżko ma diaksowy, no debil, no!
Zginąłeś? No to obserwuj, jak buduję wieżę.
Pewno mnie to obchodzi.
Ona jest bardzo ładna.
Chciałeś mi pomóc, teraz mam to w dupie. Naprawdę, bardzo.
A chłop ci powie, że zrobi kupę.
Chodź, robimy.
Wychodź, jeszcze jeden odcinek robimy.
Zaczekaj chwilę, nie gorączkuj się.
To jest do dupy. Jest do dupy ten odcinek.
Fajnie.
Jak do dupy. A nie do dupy. Abryś kolejny do dupy.
Do dupy to jest papier toaletowy.
Do dupy to ty. Jesteś dobry, naprawdę.
Może, możliwe, aczkolwiek niepotwierdzone.
Abryś, czemu ty tu drabinek nie stawiasz?
Nie wiem.
Jakiś głupi. Patrz, ktoś tutaj idzie.
Serio? Ale fajny.
Biały! Gabryś, bo...
Przyjaciele!
Gabryś, wiesz, że to możesz wygrać?
No wiem.
Patrz na lewą stronę.
No ale wiesz, że ja wiem. Nikt nie ma łóżka.
No.
<clears throat> I teraz patrz, budujesz się jak najwyżej, nie?
No one can
Nie mają prawa mi nic zrobić.
mądry.
<laughs> Ale ogólnie cel był dobry. <laughs>
Gabryś, jesteś do dupy. Nie mają prawa mi nic robić. Tymczasem goście z łukiem.
A więc subskrybujcie i lajkujcie ten film, no bo warto. Elo.